Gdy masz problem, śmiało do nas dzwoń. Tytani! Na pomocną liczyć możesz dłoń. Tytanów! A! Cyborg! Co ty tutaj robisz?
Jak to? Ubarwiam trochę armaturę. Tu nie domyłeś.
Idź sobie!
Zawsze skarżyłeś się na ciśnienie prysznica, nie?
Możliwe, idź sobie.
Mogę to naprawić. Skumaj to.
Ja! Już zestawiliśmy wyniki i wychodzi, że młodym tytanem, który będzie robił pranie, jest Raven.
Ale to miała być twoja kolej, Robin.
O, <laughs> w ogóle nie rozumiem, o czym ty mówisz.
Poważnie? No dobrze, biorę wasze ciuchy.
Nie gap mi się na obwody!
E, powinniście coś na siebie włożyć.
Ja chcę mój kostium!
Pofarbujemy sobie włosy na taki sam kolor.
Uuu, i będziemy takie identyko bliźniaczki. <laughs> Siostrzane psotki. <laughs>
Wyglądasz nawet odlotowo, chociaż czegoś jeszcze brakuje.
Jak to brakuje? Czego brakuje?
Prosta sprawa. Ale ci do twarzy w tych fioletach.
Nic nie działa. Aaa! To jakiś koszmar! A to wszystko przez Robina. Jak jeszcze raz zobaczę tego cwaniaka. A! O, chcesz, żebym cię wpuściła? Może i nawet cię wpuszczę, jeśli obiecasz zrobić pranie tak, jak miało być.
Nie.
Ostatnia szansa.
<laughs>
Когда Робин увидит свои трусы на флагштоке, его удар хватит!
Отличная шутка! <laughs> Классика.
Титаны, где мое нижнее белье?
Где твои штаны?
Никто не станет надевать штаны, не надев то, что надевается под штаны!
Мы разыграли себя же!
Я больше никогда не стану шутить!
Достань ему его трусы, скорей!
Уже лечу, уже лечу! Вот, возьми!
Вы со своими проказами ходите по тонкому льду, титаны!
Это был всего лишь безобидный розыгрыш, бро!
Да, расслабься, дружище.
О, <laughs> как я могу расслабиться, когда на кону вашей жизни?
А наши жизни на кону?
Тех, кто плохо ведет себя в лагере, ждет жуткое наказание. Вы что, не смотрите фильмы ужасов?
А знаете, он прав. В каждом лагере есть жутковатый тип, преследующий легкомысленных подростков.
И наш лагерь не исключение. Здесь обитает зловещий ловец.
Tofu, tofu, ciągnę sobie ciut tofu. Mm, mm, mm. Tofu nie jest fu. Tofu nie jest fu. Tofu nie jest fu.
No super.
Dzięki tej robotów armii już wkrótce cały Jump City będzie w moim posiadaniu. <laughs>
Czy ja muszę teraz znosić tego głupka?
Ha! Robin wychód! Jeżeli uważasz, że tytani pobiją moje... O! Robin! Ty się zapomniałeś ubrać!
Skończ z tym! Już! Bo za chwilę tam do ciebie wejdę! Ja nie żartuję, Gizmo!
O nie, nie, nie! Nie ruszaj się! To ja podbiję świat innym razem.
Gdzie nasze ciuchy?
Hej! Udało mi się! Wzięli mnie do drużyny!
Jestem z ciebie dumny.
Nie sądziłem, że będę brał udział w Olimpiadzie Wiedzy Ogólnej.
Kochani, Raven ma najwspanialszy ze wspaniałych wieści!
Zwykły artykuł w szkolnej gazetce. Okazuje się, że lubię pisać. Daję upust emocjom, które tak w sobie tłamsiłam.
O rany! Tyle się tu o sobie uczymy! Szkoła to prawdziwa skarbnica wiedzy!
Głosujcie! Robin na przewodniczącego, bo rozwój to jego dewiza!
Ja, co to ma znaczyć?
O nie! Pewnie myśli, że mu się śni, że bez ubrania przyszedł do szkoły.
Czekaj, a tego typu sny to nie przypadkiem koszmary?
Aj, o, a wasz Robin! A, u, u, wasz Robin! O, wasz Robin! Bo Robin was kocha!
Zdecydowanie robi furorę.
E, chyba myśli, że lada chwila się obudzi.
Haha! Hej, kumple! I tak się kandyduje na stanowisko.
Człowieku, jesteś bez ubrania. W szkole!
No wiem.
Wiesz, że to nie sen?
Oczywiście. Ciało uczniowskie będzie musiało zagłosować na najlepsze uczniowskie ciało.
<laughs>
A, tak cię to śmieszy, dziwaku? To teraz się pośmiejemy. O! Żuraw, żuraw, żuraw! Kara.
Oddawaj ciuchy, bo inaczej...
E, z tym może być problem.
Czy to nasze ubrania?
Ten szlam nimi zawładnął.
Raven, i ty to nazywasz praniem?
Może należało je uprać samemu, Robin, jak się zobowiązałeś.
Koledzy, mamy większe problemy, wydaje mi się.
To zostaje nam tylko jeden myk.
Tytan, jo! Ja, te ciuchy same się wkładają.
To do mnie nie pasuje.
Au, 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 au.
Hej! Au!
Nie waż... Au! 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 To najpodlejsze pranie na całej kuli ziemskiej.
Nie tak nas mieli na koniec pokonać. Ej, chodźcie! Chodźcie szybko! Właśnie ogłosili wyniki.
Robin, jesteś na liście!
A, jestem najlepszy w klasie!
Niestety, drugie miejsce.
Co?
Drugie miejsce, czyli nie pierwsze, ale drugie.
Drugi?
Tak, gratuluję.
Patrzcie, najlepszy jest bestia.
Nauka to naprawdę nic trudnego. Wystarczy to robić z głową.
I mamy prawdziwego mistrza!
Tak jest!
<laughs> Bestia jest najlepszy!
Najlepszy!
Cisza! To ja miałem być numer jeden! Ja miałem być swojskim chłopakiem z sąsiedztwa! O, o, żuraw! Żuraw!
Ja!
Żuraw! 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 Cios w nos! A! Brzydka buzia! Leżysz osił! Bita śmietana jest twój! Nie znoszę tego roweru! Jestem z Karatekowa! Precz ze szkoły.